Z Małuszewiczem. Wszedł na schodki wiodące na trybuny sędziów i oglądał się na wszystkie strony. Na próżno. Gdy schodził stamtąd, zatamowali mu drogę.
To kolejna odsłona narodowego czytania w Szkole Podstawowej nr 1 w Oławie. W zeszłym roku również razem z panem burmistrzem i najważniejszymi osobami w Oławie czytaliśmy Potop Henryka Sienkiewicza. W tym roku czytamy przede wszystkim pamiętnik starego subiekta, czyli Lalkę Bolesława Prusa. Monika Gawron, nauczyciel języka polskiego w Szkole Podstawowej nr 1 imienia Bolesława Chrobrego w Oławie. Na narodowe czytanie zaprosiliśmy bardzo znakomitych gości. Razem z nami Lalkę Bolesława Prusa czytał pan burmistrz, pan Tomasz Frischmann, pani wiceburmistrz, pani Małgorzata Pasierbowicz oraz dyrektorzy zespołu obsługi placówek oświatowych, czyli pan Jerzy Owczarski oraz pani Dorota Miszczak. Czytamy cały dzień do 13, czytają wszystkie klasy, nawet kilka osób z zerówki przeczyta kilka zdań. Mamy również nauczycieli, rodziców i pracowników szkoły, którzy razem z nami będą czytali Lalkę Bolesława Prusa.